Jak państwo oceniają plany PiS-u i czy może jest jakiś sposób na znalezienie kompromisu, jak kształtować media publiczne? Jacek Wilk.
No ja to będę mówił głównie za siebie, bo jeszcze na klubie na ten temat nie dyskutowaliśmy, ale poniekąd pomogę pani poseł, bo będę dużo bardziej rewolucyjny i radykalny. Zmiana nie powinna polegać tylko na tym, że się w pewnych instytutach instytucjach zamieni z ludzi cudzych na własnych, tylko po prostu niektóre instytucje trzeba likwidować. Ja nie widzę żadnej potrzeby do istnienia mediów publicznych, czyli rządowych. No nie ukrywajmy, wszystko sprywatyzować, oczywiście.
Czyli wszystko sprzedać? Wszystkie kanały sprzedać po prostu?
Nie ukrywajmy, że coś takiego jak media publiczne nie istnieje. To jest zawsze łup rządowy i zawsze one prędzej czy później po prostu stają się organem
A misja? A historia?
propagandy
A
BBC?
rządzącej większości.
patriotyzm? A kultura z wyższego?
A BBC?
Bardzo dobry model jest taki jak w Stanach Zjednoczonych, gdzie jakimś dziwnym trafem uważa się to za największą demokrację świata.
Dobrze, poseł Wilk kończy.
Przecież nie ma mediów publicznych i jakoś sobie świetnie radzą i nie narzekają na brak demokracji w mediach. Więc ja po prostu jestem zwolennikiem likwidacji mediów publicznych i uwolnienia absolutnie w całości tego rynku. To wyborcy, to obywatele, to klienci będą decydować swoimi pieniędzmi, którą stację, którą gazetę, który portal będą doceniać i który będą śledzić i czytać. I tyle. Także tutaj to, że się zamieni cudzych na własnych, to dla mnie to akurat zamienił stryjek siekierkę na kijek.